W ramach parytetów płciowych, w rolę lektora na tym kanale wciela się kobieta. Więc wywołałem gównoburzę na Twitterze, a jako że konta bardzo lubią mi spadać, postanowiłem zachować tą złotą inbę dla potomnych. Dzisiaj zobaczycie historię beciaka, za którego walczy dzielna feminazistka. Słowem wstępu, czy Twitter można uznać za dobry wyznacznik tego, co myślą ludzie, skoro zbiera jednostki upolitycznione? Ciężko powiedzieć, skoro sam Zachód wskutek swojej historii ma mocno spolityzowane społeczeństwo, jednak można z tej dyskusji wyciągnąć jeden twardy wniosek, nawet feministki gardzą feministami. Z racji tego, jak działa Twitter, podzieliłem wszystko na wątki, dla tych zaznajomionych z komunikatorem będzie łatwo to odczytać.
Te uniwersa coraz bardziej popierdolone są.
Jesteś beciakiem wypierającym swój incelizm.
Manleci, Birtcele, odpady genetyczne. Święto Wielkiej Nocy, święto Odrodzenia, święto Beginu, rezurekcja. Rezurekcja, która jest tak istotna i potrzebna dla sprawy incelskiej. Sprawy, pod którą obecnie tak łatwo cynicznie się podpisać i legitymować. Czynią to głównie młodzi, wysocy mężczyźni, sierkowi spekulanci, prowokatorzy, antagoniści. Te działania nas atomizują, niszczą kolektyw, monolit budowany historią każdego z nas. Historią kilku milimetrów kości, które przekreśliły całe życie. Na dzisiejszej liturgii w kościołach odbywa się obrzęd odnowienia przyrzeczeń chrzcielnych. Analogicznie my. Peryferia dymorfizmu i androgenizacji. Plankton odseparowany od społeczeństwa. Winniśmy poczuć, kim jesteśmy, jakie są nasze idee, jaka jest nasza tożsamość. Bo nadchodzą czasy eugenicznej apokalipsy. Czasy, kiedy proletariackie predylekcje stracą wartość. Dlatego mimo anarchistycznego systemu, który komplikuje wewnętrzną transparentność, pamiętajmy, o co walczymy. O suwerenność, autonomię, godność. Godność incela. Godność, której nie mierzy się długością i objętością szkieletu.
Incele sobie dyskutują na mój temat na Discordzie X D. Widzę, moja popularność rośnie. Co ty? Jak możesz nie identyfikować się jako incel? Przecież tak tu fajnie mamy w naszym uniwersum, gdzie wartość mężczyzny mierzymy ilością zaliczonych lasek.
Dokonujesz projekcji, bo to właśnie incele znoszą tę wartość seksu wyniesioną przez oski ruchaczy, postulując równy dostęp i równe prawa do seksu dla każdego. Bo obecnie osiemdziesiąt procent kobiet pożąda dwudziestu procent mężczyzn i tylko oni współżyją ze sobą. To normiki stosują argument. Nie ruchałeś, by upokorzyć oponenta. My mamy świadomość dynamiki relacji i wiemy, że to żadne upokorzenie. Społeczeństwo bez rodziny nie przetrwa. Wolność kobiet zniszczyła instytucję rodziny. Kiedyś kobieta chciała człowieka porządnego, teraz kobiety pragną alfy. Kobiecy prymitywny instynkt masowo i w sposób niekontrolowany każe jej rozmnażać się z egoistycznym i agresywnym alfą, którego dziecko wychowa beta. Problem powstanie, gdy bety przestaną mieć chęci wychowywać genów alfy. A kobiety dzięki antykoncepcji i aborcji nie muszą zachodzić w ciążę z alfą, który je porzuci. A skoro nie traktuje bet, które zaopiekowałyby się ich potomstwem jak ludzi, to wskutek tych przemian wymieramy.
Ci ludzie są popierdoleni. Żyją w tej swojej bańce kłamstw i wyparcia. Gdyby chociaż tam szczęśliwi byli.
Celem życia nie jest zaspokajanie swoich receptorów czuciowych doznaniami.
To na chuj wam równy dostęp do seksu, jak on nieważny w życiu, to się kupy nie trzyma.
Bo dojrzały mężczyzna ma opcje, ale ich nie wykorzystuje. Takie jednostki jak pasut, który egoistycznie rucha każdą dziewczynę, niszczy ich wartość. Dostęp ma być równy, bo obecnie dwadzieścia procent bałamuci osiemdziesiąt procent kobiet, nie wytwarzając żadnego pożytku w postaci przyrostu naturalnego, jak w przypadku równego podziału, czyli związków małżeńskich.
My nie ruchamy i nie żyjemy seksem jego brakiem, ale chcemy, by nam dawano seks, bo takie z nas niedorajda życiowe, że nie możemy żyć bez seksu i nie potrafimy się sami ogarnąć. Daj mi seks.
Chłopie, ale ty dosłownie wbijasz do internetu, cały na biało, ogłaszasz się jako kawaler, co nigdy nie ruchał, kupujesz sushi losowej cipie z neta, która ma chłopaka, licząc na to, że jakaś inna zauważy w tobie bankomat i przy okazji może kiedyś uchyli ci szparki.
Dla ciebie losowa, dla mnie bardzo bliska przyjaciółka. Nie wiem, czy wam współczuć, czy się z was śmiać.
Jak myślisz?
Ja współczuję tylko tym, którzy są w dupie przez czynniki niezależne od nich, z którymi nie da się skutecznie walczyć, ale to mały procent. Reszta jest w dupie na własne życzenie. Gdy ktoś wyskakuje z Pareto i uga buga laski chcą alfy, więc my beciaki się zbuntujemy i zrobimy kulturową rewolucję przegrywów, żeby ocalić instytucję rodziny, to już wiem, że zostaje mi tylko śmiech. Mam go zablokowanego, więc pewnie nie pierwszy raz pierdoli takie farmazony.
W ogóle na niektórych jak spojrzysz, to są to normalnie wyglądający faceci. Sami sobie wmawiają bycie betami, sami sobie wmawiają te różne teorie i sami faza do takiego życia. Incele sobie dyskutują na mój temat na Discordzie X D. Widzę, moja popularność rośnie.
Twoja popularność rośnie.
Co rzuca się w oczy, to to, że zachowują się jak zwierzęta, które nie potrafią stworzyć emocjonalnej więzi z kobietą, bo jedyne, na czym im zależy, to wepchać chuja w kobietę. Oczywiście tylko w tą dziesięć na dziesięć. Tak jakby to był ich jedyny cel w życiu.
U ludzi przyjęły się dwa sposoby przekazywania genów. Strategia alfa lub beta. Alfa idzie w ilość, beta w jakość. Alfa będzie ruchał jak najwięcej kobiet. Beta będzie liczył, że dostanie seks, jeśli pokaże, że jest wierny i pomocny kobiecie, podczas gdy alfa będzie dawał jej przygodę. Incelom nie wychodzi ani pierwsza, ani druga strategia. Albo jest to dla nich stan przejściowy, są za młodzi, nie mają gadki, albo stały, znaczne, widoczne upośledzenia. A teraz uwaga, szokujące, każdy zdrowy samiec widzi w samicy inkubator. Choć czasami robi sidequesty, bo nie każda kobieta nadaje się na matkę. Liczy się jej przeszłość, więc wchodzi potrzeba hedonistyczna. Może być też tak, że kobieta nie podnieca faceta seksualnie, wtedy mamy ten legendarny charakter. Udany związek to wszystkie te trzy rzeczy naraz.
Piszesz, że każdy facet nie potrafi nawiązać relacji z kobietą, tylko dąży do włożenia chuja w nią. Napisałeś, że facet udaje uczucia, żeby zaruchać, a nie dlatego, że jest naprawdę wartościowy. Myślę, że robisz projekcję, bo to ty jesteś zdenerwowany i liczy się dla ciebie tylko
Kiciuś. Nie. Jedni udają, poznają zasady gry i wiedzą, w jaką strunę uderzyć, by zdobyć łatwe ruchanie.
Ci, co serio czują, często robią to zbyt nieudolnie. Są nafaszerowani medialnym przedstawieniem relacji. Nie bez powodu patronem chorych psychicznie jest święty Walenty, bo jest coś nienormalnego w euforycznym przywiązaniu i miłości, jaką wykazują faceci do kobiet, które nic im w życiu nie dały w przeciwieństwie do na przykład rodziców czy przyjaciół, a które są z nim tylko w bogactwie i tylko w zdrowiu, czego uczy już księga Hioba.
Kobiety dały życie facetom, to wy nic nie daliście kobietom. Jakie wy macie przywiązanie do kobiet, skoro porzucacie kobiety w chorobie i dla młodszych? Wy chcecie, żeby kobiety od początku były idealne i tylko na takie zwracacie uwagę. Jak przestają być, to je zostawiacie. Nie, e, atrakcyjny facet ma takie same szanse jak atrakcyjna kobieta. Brzydki facet, takie jak brzydka kobieta, więc o czym ty bredzisz? Kobiety mają trudniej znaleźć odpowiedniego faceta niż wy kobietę.
Bredzisz, jest wiele kolesi, co zaopiekowałoby się dziewczyną i byłoby jej wiernym, tylko że one zakochują się jedynie w toksykach i ruchaczach. Obojętnie jak kobieta wygląda, ile ma lat, zawsze znajdzie się desperat, najłatwiejszy przykład z czapy, Gavin i jej młodzi kochankowie.
Wypisujesz incelskie bzdury. Jesteś incelem, który nie chce kobiet ze swojej ligi. Te mało atrakcyjne tak jak ty. Tylko płaczesz, że atrakcyjne kobiety chcą atrakcyjnych facetów.
Tylko zdajesz sobie sprawę, że większość bab jest przeciętna i kobieta brzydka, a femcel to jest ewenement.
Nie, głupi incelku. Po prostu pasztety takie jak ty nie chcą kobiet ze swojej ligi.
Ligi faceta nie wyznacza wygląd, to jakbym ci zaprezentował, z jakimi kobietami wchodziłem w kontakt, to byś nie uwierzyła.
Wyznacza wygląd i charakter, potem pieniądze. Jak ma pieniądze, ale nie ma wyglądu i charakteru, to robi za bankomat jelenia.
<laughs> Po godzinnej wymianie zdań naszej feministce wymsknęło się kilka słów prawdy. To ostrzeżenie dla ciebie, Joker. Nieważne ile masz hajsu ze swojego programowania. Dla niej zawsze będziesz bankomatem i jeleniem.
Alfa i beta nie istnieją. Ten, co to wymyślił, powiedział, że to bzdura. Z badań wynika, że większość z was chciałaby się ruchać z wieloma kobietami, tylko nie ma okazji. Skoro facet udaje wierność i uczciwość, żeby zaruchać, a nie dlatego, że taki jest, to znaczy, że się nie różnicie niczym.
Alfa i beta nie istnieją u wilków. Tego dotyczyło to stwierdzenie, Ale strategie te są bardzo widoczne u szympansów, do których nam znacznie bliżej. A co do ruchania wielu kobiet, to facet, gdy zdradza, nie potrzebuje się przywiązać emocjonalnie. To jest dla niego mechaniczne.
Nie, nie ma czegoś takiego jak alfa i beta. Co z tego, że nie przywiązuje się, skoro się puszcza, więc jakie to ma znaczenie? W zdradzie nie chodzi o przywiązanie, tylko o skrzywdzenie partnera i danie chuja innej kobiecie. Wielu zdrajców zostawiło żony dla kochanek.
Zdrada kobiety jest podwójna, bo również emocjonalna. A także w świecie bez technologii aborcji, testów ciążowych, prezerwatyw. Bardziej dotkliwa. Wychowywanie nie swojego dziecka. Kobieta zawsze ma pewność, że rodzi swoje dziecko. Facet nigdy nie ma tej pewności. Stąd furtka ewolucyjna. Każdy mężczyzna podświadomie może mechanicznie chcieć pokryć jak najwięcej samic. Jest badanie, w którym gdy zmieniano samicę, mężczyzna był zdolny do ponownych wytrysków, kiedy z jedną nie byłby do tego zdolny.
Nie ma czegoś takiego jak podwójna zdrada. Co z tego, że facet nie przywiązuje się, skoro się puszcza, więc jakie to ma znaczenie? W zdradzie nie chodzi o przywiązanie, tylko o skrzywdzenie partnera i danie chuja innej kobiecie. Kobieta też nie ma pewności, że nie masz na boku.
Butli. Jakim problemem dla twojej kobiety jest twoje dziecko na boku? Czy ona musi pochłaniać czas i pieniądze, by je wychowywać?
No, wydajesz pieniądze rodziny na dziecko na boku, okłamujesz ją i jeszcze narażasz jej dzieci na kazirodztwo, więc to dokładnie to samo, co w przypadku, gdy kobieta ma dziecko z innym.
Dobra, ale sytuacja, w której samotna matka każe ci wychować cudze jak swoje, jest jak najbardziej uczciwa. To pieniądze faceta i on decyduje, na co je przeznaczy.
A dlaczego facet ma wydawać pieniądze rodziny na dziecko innej kobiety i jeszcze okłamywać rodzinę? Przecież to samo skurwysyństwo.
Ale to nie prowadzi do zagłady społeczeństwa, tak jak rozpasanie seksualne kobiet, co wyjaśniłem w pierwszym elaboracie do Jokera.
Nie ma czegoś takiego jak rozpasienie seksualne kobiet.
Po prostu jesteś incelkiem, który odczuwa zazdrość, bo kobiety uprawiają seks z innymi facetami, a nie z tobą. Kobiety nie będą żyły w celibacie, żeby zbudować ci ego.
Dobra, bo ja już widzę, do czego to zmierza. Są dwa rodzaje kobiet po trzydziestce. Jedna przyzna się do swojego błędu i każe młodszym koleżankom lub swojej córce się szanować, a druga zostanie feministką i będzie kołpować, że to, co robiła ze swoim ciałem, było dla niej pozytywne.
Szacunek kobiety do siebie nie zależy od tego, co myśli o niej taki incel jak ty. Twoja zazdrość o nasze waginy i seks z innymi facetami nie robi na nas wrażenia, bo, jak dobrze wiesz, nie masz dla nas żadnej wartości jako człowiek, a zwłaszcza mężczyzna.
Uwierz mi, że o twoją waginę nie jestem zazdrosny.
Jesteś świrze i mamy z tego niezły ubaw.
Ale to wszystko są instynkty i twarda biologia. Wiele zależy od temperamentu jednostki. Gdy miałem poważną relację, którą mogę uważać za romantyczną, nigdy nie miałem myśli o tym, by coś do innej kobiety, jakieś zdrady i inne pierdolety. Czy było to dla mnie korzystne? Nie. Prawda jest taka, że chłop potrzebuje zawsze mieć relację z większą ilością samic niż jego dziewczyna, by mieć opcję. Bo kobiecie uczucie bardzo szybko może przejść. A jeśli przejdzie, to już nigdy nie wróci i zostajesz z ręką w nocniku.
Kobiety też mają instrumenty i szukają jak najlepszej spermy. Mogą nawet zaliczyć stu facetów dziennie, bo to komórka jajowa wybiera najlepszy plemnik.
Tyle, że w takiej sytuacji nie ma pojęcia, kto jest ojcem.
A ty nie masz pojęcia, że jesteś ojcem, a kobiety mogą chcieć mieć dzieci z jak największą liczbą facetów. Nie ma potrzeby dawać chuja wielu kobietom, bo to spowodowałoby kazirodztwo między rodzeństwem. Dlatego mamy praktycznie tyle samo kobiet co facetów. Brecisz!
Kobiety nie mogą mieć dzieci z jak największą liczbą facetów, bo ona może mieć dziecko raz na dziewięć miesięcy, a jej okres ważności kończy się w wieku trzydziestu lat, gdyż po tej granicy rodzą się dałniaki.
Mężczyzna może codziennie zapładniać więcej kobiet, niż kobieta byłaby zdolna urodzić. And that's the key. Zapładniać. Bo baba tylko raz da się zapłodnić, nawet jak sto typa się w nią spuści. Jeden facet i dziewięćdziesiąt dziewięć kobiet odbuduje cywilizację na samotnej wyspie. Dziewięćdziesiąt dziewięć facetów i jedna kobieta. Za sto lat wszyscy martwi.
Nie ma to najmniejszego znaczenia, bo komórka jajowa szuka odpowiedniego D N A. Facet nie może zapłodnić stu kobiet, żeby odbudować społeczeństwo, bo doszłoby do kazirodztwa, idioto. Dlatego natura zadbała o to, że jest nas tyle samo.
Chyba jednak może, bo Homo sapiens przeszedł przez wąskie gardło ewolucyjne, gdzie nasza liczba wynosiła pięćset osobników.
No i?
To, że ci dosłownie to udowodniłem, typiaro.
Nic jeszcze nie udowodniłeś, typie.
Zależnie od artykułu te liczby są różne. Ale fakt jest taki, że przez tysiące lat było nas w okolicy tysiąca. W tym eksperymencie myślowym dziewięćdziesiąt dziewięć na jeden chodzi o przetrwanie. Kazirodztwo i zgony z jego wypadku są oczywiste, ale gatunek przetrwa.
Nie bardzo wiem, o czym ty pierdolisz. Piszesz, że jako facet możesz dawać chuja komu się da, bo chcesz zapładniać, a ja ci piszę, że kobiety również mogą sypiać z kim chcą, żeby znaleźć najlepsze D N A. To działa w dwie strony. Kobiety może wyruchać nawet stu facetów, a komórka jajowa wybierze sobie najlepszy plemnik sama. Najnowsze badania. Skąd ma kobieta wiedzieć, czy nie macie dzieci na boku tak samo?
Matka ci powiedziała?
Nie masz argumentów, głupi incelku, i zaczynasz atakować?
No bo jest spora różnica. Nadal baba, co daje się stu facetom, to dziwka. Chłop, co wyruchał sto bab, ma wysoki status, pieniądze, osiągnął cokolwiek.
Nie, incelu, po prostu zero takie jak ty używa słowa dziwka w stosunku do kobiety, a nie faceta, żeby ją ukarać za seks z innymi mężczyznami i zastraszyć kobiety po to, żeby kontrolować ich seksualność. Twoja płeć nie ma monopolu na seks, bo kobiety nie akceptują podwójnych standardów.
Slut shaming jest pozytywny w moim mniemaniu, I będę go stosował tak jak w twoim nakłanianie kobiet do karuzeli kutang jest budujące w doświadczenia i inne takie pierdolety z kobiecych magazynów.
Nikogo nie obchodzi slut shaming jakiejś incelskiej kurwy, która nie ma innych ambicji niż znalezienie karuzeli cip i jest zazdrosna o waginy kobiet i kutasy innych facetów. Shaming działa w dwie strony. Incelku!
Dobra stara krowo, od początku widziałem, jak ci się kotłuje, by wybuchnąć prymitywną pogardą do mężczyzn. Tylko udowodniłaś, że wchodzenie w polemikę z kobietami nie ma najmniejszego sensu. Żyjecie w swoim Matrixie.
Przecież to ty, incelska kurwo, wypisujesz incelskie, mizoginistyczne brednie i dostajesz wścieklizny, że kobiety zamiast się tym przejmować, to traktują cię tak samo. Nie te czasy, żeby kobiety pozwalały na podwójny standardziki.
Nie wypisuję żadnych mizoginistycznych bredni. To ty sobie wkładasz to do takiej szufladki, bo twój emocjonalny układ nerwowy nie jest w stanie przetworzyć informacji, które tu podaję. Ja kobiety szanuję. Miłe, piękne, wierne. Ty do nich nie należysz.
Nie, chłopczyku. Nie tworzysz żadnych standardów, zwłaszcza dla kobiet i ich seksualności. Możesz się frustrować, że kobiety mają orgazmy z innymi facetami, a nam to lata koło dupy. Nikt nie będzie żył w celibacie, bo ty nie radzisz sobie z zazdrością. Przykro mi.
Ubóstwiał starsze panie, z wzajemnością gilfów każdą emerytkę rżnął, jakby nazywał się fiskus.
Jak powiedzieć, że baby cię nie chcą, nie mówiąc, że baby cię nie chcą?
Dobra, dobra babciu. Ty partnerów szukaj w kościele lub na cmentarzu.
Złotka.
Śmiech emotka.
I myślisz, że sobie tam nikogo nie znajdę? Kobiety biorą kogo chcą. Faceci tylko te, które ich chcą.
Buziak emotka.
Dzięki za reklamę. Zaraz się tu kolejni adoratorzy zlecą.
Buziak emotka.
Cmentarz to spoko miejsce na randkę, imo.
Nie mówię, że nie.
Puszczanie oczka emotka.
Kolega tylko myśli, że nie mam szans nawet tam.
Śmiech emotka.
Były też tak myślał.
Znowu śmiech emotka.
A faceta znalazłam jeszcze grubo przed tym, jak się rozwiodłam.